Czy warunkiem stwierdzenia A D H D u osoby jest stwierdzenie tego zaburzenia u jego rodzica? No, A D H D ma podłoże genetyczne, dokładnie jeszcze nie rozumiemy tych genów, bo to nie są takie bezpośrednie geny. Różne badania, <laughs> różne geny wskazują i jest to dość taki skomplikowany temat, jeszcze nie jest jednoznaczny. I faktycznie jest duże prawdopodobieństwo, że ktoś z naszych bliskich także ma A D H D, jeżeli my mamy A D H D. No ale ponieważ temat diagnozowania A D H D jest nowy i A D H D u dorosłych jest w ogóle nowy, to myślę, że osoby z lat siedemdziesiątych, nie wiem, sześćdziesiątych, pięćdziesiątych czy nawet osiemdziesiątych bardzo rzadko są diagnozowane na A D H D. Zatem bardzo mało osób posiada taką diagnozę, więc no, właściwie byłoby niemożliwe, żeby tylko wystawiać diagnozę A D H D osobom, których mają, rodzice mają A D H D. Ale warto zwrócić na to uwagę. Takim symptomem, który może wskazywać, że, że nasi rodzice mają taki problem, może być na przykład właśnie inne zaburzenia, na które cierpią, tak? Depresja, zaburzenia lękowe, niestabilność emocjonalna, nałogi także mogą być takim wskaźnikiem. Więc często właśnie kiedyś niediagnozowane A D H D prowadziło do rozwoju innych problemów. No.